Bez gwiazdy nie ma jazdy. Ten słynny tekst często sam narzuca mi się na usta, gdy widzę jakiś model Mercedesa. Dziś oceniać będziemy model C-klasy o kodzie fabrycznym W dwieście pięć. Serdecznie zapraszam.
We get a bounce.
C klasa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku skutecznie przeciera szlaki segmentu aut klasy średniej, udowadniając, że można tworzyć samochody niebanalne dla osób, które poszukują wygodnych i dobrze wyposażonych pojazdów, opakowanych w relatywnie dużą konstrukcję, która wciąż jest jednak mniejsza niż auta z segmentu E albo F. Gdy w dwa tysiące czternastym roku zaprezentowano bohatera dzisiejszego odcinka, niemalże całe środowisko motoryzacyjne było oczarowane samochodem. Trudno się dziwić, sylwetka łączy w sobie elementy stonowanej limuzyny z finezyjną linią i drobnymi przetłoczeniami. W konsekwencji otrzymujemy ponadczasową bryłę, która do dziś cieszy oko. Jednocześnie pozostając na tyle neutralną w swoim designie, że trudno tutaj mówić o kontrowersyjnym wyglądzie. Z pewnością auto wygląda o wiele bardziej nowocześnie od swojego poprzednika W dwieście cztery, który choć nadal dzielnie się broni jako pełnoletni samochód, to nie wygląda już tak spektakularnie jak jeszcze kilka lat temu. No dobrze, warto się pochylić, dlaczego właściwie W dwieście pięć jest tak ładny. Z przodu wita nas agresywnie wystylizowany przód, a smukłe reflektory L E D o dynamicznym kształcie podkreślają nowoczesny design. Z tyłu natomiast linia jest harmonijna z obłymi kształtami. Tylne lampy L E D sięgające w boki nadwozia dodają optycznej szerokości. Do tego mamy lekko opadającą linię dachu wpływającą na aerodynamiczność i wizualne usportowienie sylwetki, nawet w nadwoziu sedan. Porównując auto do Audi A cztery B dziewięć, które jest bardziej kanciaste, oraz B M W F trzydzieści, które jest dość muskularne, Mercedes oferuje subtelną elegancję, przyciągając osoby skierowane ku klasycznej prostocie. Mercedes zresztą, tworząc model W dwieście pięć, miał dwa podstawowe założenia. Pierwszym było ujednolicenie wszystkich modeli z podstawowej gamy klasowej. Mam tu na myśli klasę C, E oraz S. Nie bez powodu zresztą prezentowany samochód jest bardzo podobny do modelu S-klasy o kodzie fabrycznym W dwieście dwadzieścia dwa.
Drugim założeniem było zerwanie z problematyczną przeszłością, gdyż Mercedes w pierwszej dekadzie obecnego wieku mierzył się z licznymi problemami. Szalejącą korozją, usterkami elektryki czy nagminnie psującym się zawieszeniem, co w finalnym rozrachunku zaburzyło nieskazitelny obraz marki, która była tytanem niezawodności do lat dziewięćdziesiątych. Nowe horyzonty wyznaczone przez koncern przyniosły wymierny skutek, bowiem od dwa tysiące czternastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego sprzedano ponad dwa i pół miliona egzemplarzy tego modelu. Pod maską omawianego samochodu kryje się silnik diesla o pojemności jeden sześć generujący moc rzędu stu trzydziestu sześciu koni. Oznaczenie tego silnika to O M sześćset dwadzieścia sześć i został on opracowany we współpracy z Renault. Na klapie bagażnika często natomiast możemy spotkać identyfikator C dwieście. I zasadniczo to jest coś, czego strasznie nie lubię w oznaczeniach Mercedesa czy B M W, gdyż te wartości są nieintuicyjne i często nie odpowiadają pojemności, wprowadzając w błąd wielu laików motoryzacyjnych. Silnik oznacza się bardzo niskim średnim zużyciem paliwa, gdzie producent deklaruje to nawet na poziomie poniżej czterech litrów na sto kilometrów. Na niskie spalanie wpływa także lekka konstrukcja, Mercedes waży bowiem orientacyjnie tysiąc pięćset kilo. Widełki wagowe plasują się w przedziale od tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu pięciu kilo do tysiąca pięciuset pięćdziesięciu. Zostało to osiągnięte dzięki wykorzystaniu aluminium. Wynik zadowalający, choć paradoksalnie sto trzydzieści sześć koni i trzysta niutonometrów to w moim odczuciu dość mało, by dynamicznie pchać do przodu to auto. Osobiście rekomendowałbym rozpatrzenie jednostek benzynowych albo wysokoprężnych, które posiadają minimum dwieście koni. Co jeszcze można powiedzieć o tym silniku? Ano to, że jest wyposażony w układ AdBlue. Co to jest? Już śpieszę z wyjaśnieniem. AdBlue to wodny roztwór mocznika stosowany w nowoczesnych samochodach z silnikami diesla wyposażonymi w system Selective Catalytic Reduction. AdBlue jest wtryskiwany do układu wydechowego, gdzie reaguje z tlenkami azotu, przekształcając je w azot i parę wodną, czyli substancje nieszkodliwe dla środowiska. W konsekwencji auto z powodzeniem może spełniać normy emisji spalin Euro sześć, lecz układ ten zmusza kierowcę do regularnego uzupełniania płynu, a problemy z układem, jak na przykład awarie czujników i wtrysków, mogą generować relatywnie duże koszty w naprawie. W tym miejscu warto również zaznaczyć, że zużycie AdBlue wynosi średnio około jednego do dwóch litrów na tysiąc kilometrów. Choć i to nie jest regułą, gdyż zużycie jest głównie podyktowane stylem jazdy i warunkami drogowymi. Kończąc wywód o silniku, warto powiedzieć, że jednostka odznacza się dobrą kulturą pracy jak na diesla. Opinie o nim są zróżnicowane. Przeglądając fora internetowe, spotkałem się zarówno z pozytywnymi głosami, mówiącymi, że silnik jest bardzo cichy, ekonomiczny i że żwawo wchodzi na obroty. Jednocześnie pojawiły się także mniej przychylne opinie, mówiące o awariach wtryskiwaczy, pompy ciśnienia Common Rail czy obracających się panewkach przy przebiegach sięgających dwustu tysięcy kilometrów.
Prawda pewnie jak zawsze leży po środku i dużo zależy od indywidualnego podejścia użytkownika do dbałości o samochód i terminowego wykonywania serwisów. Czas na wnętrze i tutaj pierwsze zaskoczenie. Skrzynia automatyczna nie jest sterowana tradycyjną manetką na tunelu środkowym. Zamiast tego Mercedes stosuje charakterystyczny selektor w formie dźwigni na kolumnie kierownicy po prawej stronie. Wszystkie funkcje są obsługiwane za pomocą przesunięcia manetki. Jest to szybkie i intuicyjne. Mercedes po raz kolejny tutaj zatriumfował nieszablonowym podejściem, tak jak chociażby wiele lat temu z ręcznym nożnym. Materiały wykończeniowe są wysokiej jakości. To już jest tradycją, że każdy klient mógł sobie dość swobodnie dobierać wymarzoną konfigurację wnętrza. Mercedes oferował miękkie plastiki i chromowane akcenty, jak również wstawki z aluminium czy prawdziwego drewna. Wyższe wersje wyposażenia mogły mieć także podsufitkę z materiału Dynamika, a także dodatkowe podświetlenie ambientowe. Zegary są analogowe, bardzo ładne i czytelne. Choć jeżeli ktoś nie jest tradycjonalistą i woli nowocześniejsze rozwiązania, to za dopłatą był także dostępny w pełni cyfrowy zestaw wskaźników, udostępniający różne style wyświetlania, jak klasyczny, progresywny czy sportowy. Trochę jak w niedawno recenzowanej przeze mnie Alfie Romeo Giulia. Siedzimy na półskórzanych fotelach, które odznaczają się naprawdę dużą wygodą. To jest coś, z czego Mercedes słynie. Te fotele nie są po prostu tylko dobrze wykonane. W nich kierowca, jak i pasażerowie chcą się zapaść i już nigdy nie wychodzić. Na początku recenzji wspomniałem, że model C-klasy czerpie inspirację z większej limuzyny, czyli W dwieście dwadzieścia dwa. Analogicznie jest we wnętrzu, co widać przede wszystkim w przypadku centralnej konsoli i jej przyciskowej ergonomii, czy trójramiennej kierownicy. Charakterystyczne są także okrągłe nawiewy, znane z innych modeli marki. Mamy także na pokładzie system multimedialny Command z centralnie umieszczonym ekranem. W przypadku prezentowanego egzemplarza jest siedmiocalowy, ale istniała możliwość wzięcia większego, który ma przekątną osiem i cztery dziesiąte cala. Wyświetlacz jest obsługiwany za pomocą pokrętła. I tutaj moim zdaniem jest największe rozczarowanie. Jako że auto pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku, to raczej moglibyśmy już oczekiwać dotykowego wyświetlacza. System oferuje dostęp do aplikacji i odczytów danych pojazdu. Inni recenzenci i sam właściciel słusznie zauważyli, że interfejs jest mało intuicyjny, a jego obsługa podczas jazdy może być po prostu ciężka. W kwestii doznań audiowizualnych nasze uszy pieści nagłośnienie Burmester, które jest jednym z najbardziej elitarnych systemów, stojących na równi razem z takimi gigantami jak Bang Olufsen czy Mark Levinson. W finalnym rozrachunku wnętrze mnie przekonuje. Jest przytulne i łączy w sobie nowoczesność, jednocześnie nie przytłaczając mnie niezliczoną ilością tabletów i wyświetlaczy.
Ten Mercedes to taki jeden z ostatnich bastionów pewnej tradycyjności projektowania wnętrz. Ludzie chwalą sobie C-klasę z różnych powodów. Za dobre prowadzenie, mnóstwo odmian i wariantów wyposażenia, czy elegancką linię we wszystkich odmianach nadwozia, łącznie z kombi. Auto jednak posiada także wady, standardowo wyszczególnię te najbardziej powszechne. Przedwcześnie psujące się radary odpowiedzialne za systemy bezpieczeństwa, takie jak asystent martwego pola, ochronę pieszych czy asystent przeciw kolizji. Bardzo mały bagażnik jak na auto tej klasy. Twarde zawieszenie. Kierowcy skarżyli się także na uskoki tylnej osi. Nieszczelności pompy wody, w konsekwencji prowadzące do utraty płynu chłodzącego. Awarię elektrycznego hamulca postojowego, czy problemy z funkcją start-stop, często uwarunkowane słabym akumulatorem czy błędami czujnika. Dla głodnych większej ilości potencjalnych wad odsyłam do strony autodoc kropka p l, gdzie zostało wylistowanych sporo innych usterek wraz z przebiegami, kiedy mogą wystąpić. Zbliżamy się do końca odcinka. Jak zawsze chciałbym się pochylić nad pytaniem, dla kogo jest ten samochód. Moim zdaniem może on pełnić różne role. Z takim czterocylindrowym dieslem jak tutaj może z powodzeniem służyć jako daily z naprawdę niskim spalaniem, albo auto flotowe do firmy, gdzie wciąż skutecznie może się odznaczać reprezentacyjnym wyglądem. Mocniejsze wersje, w tym legendarne A M G, mogą natomiast być zabawkami do wyścigów czy na tor. Gdy nagrywam ten odcinek, model W dwieście pięć znajduje się w pułapie cenowym, gdzie nie jest jeszcze tanim samochodem, ale nie jest też wygórowanie drogi. Ceny oczywiście są mocno zróżnicowane, w zależności od rocznika, silnika, konfiguracji wnętrza czy ogólnego stanu pojazdu. Jednakże już mając niespełna sto tysięcy złotych możemy z powodzeniem szukać zadbanej wersji przedliftowej albo polifta w standardowej wersji. Najbardziej elitarne odmiany typu C sześćdziesiąt trzy A M G potrafią kosztować trzysta, a nawet blisko czterysta tysięcy. Osobiście mogę powiedzieć, że model W dwieście pięć to bardzo fajny kompromis między kompaktowym Mercedesem C L A a wielką limuzyną S-klasy. W dwieście pięć stanowi idealny pomost między tymi samochodami i skutecznie pomógł odbudować lekko nadszarpnięty wizerunek marki, tworząc naprawdę udany model, który przyjął się na rynku i zaskarbił sobie serca kierowców i dziennikarzy motoryzacyjnych. Dziękuję za obejrzenie materiału, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.